Moi drodzy, witam was z Jorvik w odcinku kolejnym zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla. Ja się ruszam do jamy węży, żeby e, tutaj no zobaczyć miejsce śmierci Ragnara, znakomitego wojownika, który no naprawdę narobił zamieszanie to dość potężnego tutaj na, na wyspach. No i daleko szczególnie to mi już tutaj właściwie no nie ma, tylko hmm, mogą trochę, wiecie co, strzały sobie uzupełnić, ponieważ jednak no trzeba założyć, że węże jednak będą żywe. No i daleko już nie ma. Tutaj zostało niecałe sto metrów w tym momencie. Aż natkniemy się na niego najpewniej grób i proszę, tu znacznik się wyświetlił. No, miejsce takie trochę zapomniane.
This pit, it fits the description in the letter about Ragnar Lothbrok.
A widzicie, są węże. Tak się złożyło. Dlatego warto po prostu je zdzielić w łeb. A tu jeszcze opal jest. O kurczę. Też był niewykryty, no to jestem zaskoczony.
There is the cage that held him. The site abandoned, as if used once for a ritual, and never again. Here, this is the place where Ragnar Lothbrok met his end. He must have been naked and bloodied, every drop draining into the pit. This supreme Drengr of all men, now King Aela's prize.
I have seen this day a thousand times. Baldur keeps a cup of mead for me. I welcome my entry into the land of champions.
Mocked, ridiculed, humiliated, his honor did not budge. Dragged by cowards, thrown to snakes, they were more afraid than him.
I face death with a thirst on my lips. My reputation cannot be unwritten, inscribed on the hearts of those who fought beside me.
Set upon by venomous snakes, he stood and spoke with honor and spine for all who lived their lives for glory alone.
Oh, how the young pigs would grunt if they knew how this old boar suffered. You will meet them, Ale. One day, they will come.
His men came too late to save him. Those who fought for him, they loved him dearly. Their oaths unbreakable. I have sent your Drengr to meet you, great king. You will be with them once again. There, where he fell, something glints in the soil. There's something in this pit. Something left behind.
Czyżby jakaś brońka się trafiła? Ja za czymś, za czymś się grzebie. Tylko co to ma się błyszczeć poza tym E, to ja nie wiem.
Ragnar's dagger. A fine sea axe of Damascus.
Oj, proszę. Oczywiście jest i brońka. I to jest to. Bomba dymna. Jeśli mam przewagę liczebną. Ciekawe. Jednak no... Ja tutaj no saksy nie postawię. Rzecz myślałem, żeby właśnie walczyć saksami z użyciem, znaczy z użyciem saksów przeciwko celom Mediona. Ale no właśnie, no okazało się, że jest to mi yy, jednak właśnie niepotrzebne. Chociaż myślę, że wypadałoby tak podciągnąć wątek fabularny. Upadek Królestwa. Także tutaj na spokojnie. Yy, Welham pamiętam doskonale, gdzie było. Właśnie tutaj yy, udało się trafić. Proszę bardzo, z ciekawości to jest na mapie. Teraz chciał jechać na grzbiecie płotki. Znaczy no dwanaście kilometrów, nie ukrywajmy. Mi zabrakło tematów do rozmowy z wami, do przekazania wam przez dwanaście kilometrów. I myślę, że też no część byłaby tych tematów jednak no na, na zasadzie takiej, aby tylko coś powiedzieć, żeby tutaj ten czas y, przeleciał. To w sumie to się skojarzyło taka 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 w tym momencie y, z Gotikiem trzy, gdzie w pewnym momencie zależnie od naszych decyzji y, no musimy przebyć dość długą drogę, aby dokonać tutaj właśnie końca wątku fabularnego. To może tam więcej nie będę mówić, bo Gothic oczywiście macie u nas na, na YouTubie.
Eivor, you come at Guthrum's call. It is good to see you.
And you, Soma. There's an uneasy peace here. Both armies with their hackles up. Was blood spilled?
No, we took Wareham without resistance. These Saxons accompany their lord as we stand beside Guthrum.
So this fort is not the sum of his ambitions. Guthrum's plan is to bring the Saxons to the table.
If he can win the peace without a fight, he will do so.
And how likely is that?
Just now they sit on their thumbs in the church, talking in circles. Come, I will take you to him.
Też liczę to, że po tym wątku fabularnym będziemy spokojnie wejść do Winchestra, gdzie będziemy całe zaatakowanie, że spokojnie sobie po, pozdobywać.
Who's Guthrum meeting here? Is it Alfred?
That's right. The King of the West Saxons has agreed to negotiate. Seems we have him on the back foot.
Guthrum should be careful. Alfred speaks with Loki's tongue.
Guthrum is not a babe at teat, Eivor.
Nor is Alfred. If he has come, it is for his own advantage.
Then give us counsel. Stand by Guthrum, show our strength. The King of Hayseeds will soon be humbled, trust me.
We took this town as if it were a straw hall. Do not challenge me, Elf King.
Your show of swagger and strength has my attention, Guthrum, but we agreed on terms. What more do you want?
The crown of Wessex.
Wessex has a king, and that king has the backing of the Almighty. Yours is a fever dream, Dane.
We need not ask for it, Goodwin. We will take it, as we have taken all the kingdoms of England.
Ah, Eivor. Our blunted tool returns, Lord.
I have given you all I care to. A Danegeld to leave Wareham. You swore an oath upon the cross and that pagan hammer.
And when you scurry back to whatever shit-soaked hovel you crawled from, we will release your men.
Speak again, handmaid, and I will feed your tongue to Eivor's raven.
A fair trade. We already have your cock.
Are we done with this pissing contest? If Guthrum has given you his word, then he will honor it. We will leave this town.
You have one day. Do not test the king's patience further, or our men will return to Wareham with force.
And if you doubt my conviction, know that the Avon River near Uffentune runs red with the blood of your countrymen. Their commander, what did his men cry as he fell? Ula? Uba? Yes, that was it. Remember, you have taken my silver. In return, I expect your honor. I will await news of your retreat in Chippenham.
Ubba dead? It cannot be. Gods, I will tear that Saxon skin from his bones if this is true.
Alfred hisses with a snake tongue, but he gains nothing from this lie.
When news of this spreads through the camp, no Saxon will survive the day.
You swore upon the cross.
Oh, I have no intention of cowing to that milksack. Now more than ever, I will take his throne and his head.
In Winchester, Alfred used me as a tool and cast me aside. So let the betrayer be betrayed. We'll burn this village to the ground. After that, we take care of Alfred.
Czy jednak jest walka?
Burn Wareham to the ground! Make it a Saxon pyre!
Może pytanie, czy rzeczywiście Ubba nie żyje, ale no...
Let vengeance steer your swords!
Myślę, że to jest jakaś pułapka, albo dobrze tutaj kłamstwo.
And now it is end, and you feel my axe in your gut.
Tutaj... Co jak co?
Leave nothing standing!
Ale Ubba jest zbyt ważny, żeby paść tak no, bez fabuły, tak?
Fire and flame! Burn it all!
Tylko na samą wzmiankę.
Send to Valhalla, I'll send ten to your hell.
Dobrze, trzeba to miasto spalić.
No! Out! Out!
Tutaj jedno.
God damn you!
Drugie tam. Tylko szkoda, że mieszkańcy muszą oberwać rykoszetem. Ale no, ta zniewaga krwi wymaga.
Leave nothing standing! You won't burn well, scum. You will pay!
Dobra, padają jak muchy.
Fire and flame! Burn it all!
Na całe szczęście.
Lord Jesus Christ, help me stand against the filthy heathen threat!
Topory.
Let vengeance steer your swords!
Licznie. Bardzo ładnie, Eivor. Ta adrenalina się napełnia jak szalona.
Leave nothing standing!
Tego, z tego korzystam.
You will not steal our land!
Więc cały czas wciskam.
Fire and flame! Burn it all!
Takiej scenie chyba nigdy nie miałem jeszcze.
Our gods have spoken of war and hate. This is our England now.
Jeśli idzie o ukrzywdzanie przeciwników.
Let vengeance steer your swords!
Dobrze.
My blood needs fire after Leave nothing standing!
Dobrze, jeszcze.
Blood needs fire after cooling in the sodden field.
O, skończyliśmy
You'll burn in hell, traitorous scum!
to miotanie.
Let vengeance steer your swords!
Ale chyba tylko na krótką chwilę.
Fire and flame! Burn it all!
Dobra, gdzie że się nie pali?
Let vengeance steer your swords!
Ach, tam jeszcze. Bierz pochodnie. No. Chwyci od roślinności, czy nie? Niekoniecznie. A teraz? A teraz chwyciło, oczywiście tak. A proszę, też taka łupa została jedna.
Leave nothing standing!
To nie doleciało niestety, a szkoda, bo dość blisko.
Fire and flame! Their prayers go unanswered this day.
Idealnie.
We should find Soma.
Soma.
Stand firm, all!
Gdzie ty jesteś?
Do not lose your nerve!
Tutaj.
This place is routed, Soma.
Good work. We leave now. There are forest ruins just east of here, along the road. Come on, men, move!
Ale zanim to, wezmę strzały jeszcze.
Fear got your belly, dog.
Teraz tak, należy odsunąć się od manów. I to na pewno czuć bitwą, czuć walką, że to nie będzie pokojowa przeprawa. A jeżeli tak, to niezbyt długo, chociaż kto wie.
Dobra, idziemy panowie i panie. Witsman Wood, ślicznie. Jest i kolejna lokacja odkryta. Jeżeli wcześniej nie była, to już na pewno jest.
Saxons ahead!
W sumie.
Where's your king now, Saxons?
Miałem, że nigdy nie zrobiłem, że nigdy nie podpaliłem przeciwników pochodnią właśnie.
Cowering like a mouse!
To było takie... To było takie oczywiste. A jednak no...
Ubba! His blood soaks your soil!
To mi umknęło. Jeszcze chorąży został biedny. Ślicznie poleciał. A tyłek praktycznie.
Cut down the stragglers!
Every soul we meet sent to their god. Let us keep moving.
Jest i prowiant.
The ruins are close.
More Saxons! Draw your weapons!
The ruins are close. Keep moving.
Spokojnie sama dobiegniemy. Tylko wpierw trzeba ich położyć.
For Ubba! His blood soaks your soil!
Się póki co padają jak mokro, to mi się bardzo podoba. Jest i włócznik kontra włócznik. W końcu. Muszę by powiedzieć. Teraz dopięty, teraz jego kolej. Dobra.
Every Saxon is eager to meet their maker!
Chyba mam póki co spokój. Musimy jako nasza, jako Eivor kompania wesoła. Mhm, czyli tutaj trzeba dotrzeć. Tutaj jest baza. W tym momencie. Wszystko na to wskazuje.
We can rest here a moment. Now, tell me what you know of that breaker of rings. Weak and wretched troll.
Alfred is a wily fox. He appears frail, but draws upon an inner strength. He will not be easy to oust.
Fury will fuel my army and my claim.
It will not be enough. You must find a weakness.
Yes, that is why I called you here. Do you balk at the opportunity to bury the Saxon king?
I must first hear a plan to balk at.
Hmm. Alfred spoke of Chippenham, a squat hovel of sheep and peasants.
So why does he go there and not to Winchester? Your scouts must know, they're the best in England.
A holiday feast, their Saxon Christ Mass. Alfred will warm his heels by the fire while Ubba lies cold in an English field.
I have called upon my allies to join us in this fight, but I must know where to send them. Is Chippenham our final prize?
It is.
But uh, I will need my men for the coming fight as well. The hostages Alfred took, if there is a chance to save them.
We will not lose more friends today. Where are they held?
A place further ahead through this forest. They call it Hampton Blockade.
Soma, ride north to the Thames and lead my allies south. They should be gathered by now.
I will.
Gather on the river passing Chippenham. The rest of you set up camp there. I called you Raven Feeder once. At Portchester, you were as hot-headed as Thor. You have become a true leader, Eivor.
There's much to come, Guthrum, before we can rest with mead in our hands and songs in our ears.
I will crush Alfred's skull with my bare hands if Ubba is dead.
No dobrze, tam już byłem. Właśnie o tą zaporę właśnie.
We cannot dwell on this, even if it's true. If you want the throne, only strategy will deliver it.
A to macie dość same miejsce.
Or bloody wrath will steal it.
Aha. Idziemy z Guthrumem.
I will follow this Alfred, hound his heels.
Świetnie.
Revenge burns within me.
A wise man once told me, we do not dash ourselves against hopeless courses. We arrive unexpected, strike swift.
You turn my words against me now, Wolf-Kissed.
I took them too hard in my darkest times, my friend.
And Sigurd? He is back with you?
My brother's story is a long one, and for another time. Ridding the land of a strong ruler will make Wessex harder to tame.
You almost sound like you respect him, Eivor.
I've come to understand the trials of leadership, Guthrum. It is hard not to, when you cradle something as fragile as life within your hands.
No dobrze, tylko że... Tak, tu jest kluczyk do zdobycia.
Show me.
I to teoretycznie powinni być Normanowie przetrzymywani. To jest w końcu zobaczę Guthruma w akcji. Jak się spisuje jako wojownik.
There. This is the blockade. The hostages must be in these buildings.
Aha.
What is your plan?
Oczywiście jest i pasek postępu.
We can tread quietly so as not to alert the guards, but I can raid this place in moments with my crew.
Oj, ej, bo to sobie pójdziemy, pójdzie się we dwójkę, tak? Pójdziemy razem z Guthrumem i... I go wyrżniemy. Witam panowie. I czekam zarazem. Nadepnięty. Nadepnięty. Witaj. Muszę padła tutaj beczka z ogniem, czy dzban z oliwą. Podróżny. Nie no, nie będę go maltretować oczywiście. Tylko właśnie, to był kluczyk gdzieś. I dalej jest. Dlaczego się nam przyda, to zdecydowanie tak. Guthrum, pokaż jak walczysz. No. No, no potrafi walnąć.
Have your guts out! God won't let us lose.
Dobra, trzeba, że walka znowu będzie nosić znamiona epickiej. I liczę, że naprawdę tam się no będzie, będzie działo od serca, tak? Przy okazji strzały. I oni są poniżej, tak? Wow. Gdzie to wyszło? Podwójny dzidą. Jest i chorąży. Guthrum byś pomógł może.
I'll have to try that myself. Why won't you
Oj, patrzcie, że Guthrum naprawdę sobie radzi bardzo dobrze z przeciwnikami. Tylko teraz tak, wejście powinno być tutaj. I owszem, jest.
I will follow your lead.
Strzały.
Do you think he kept his...
Hmm.
He swore he would not kill them.
Tędy.
I cannot say for certain. Just hope we find them soon. Are you Guthrum's men?
Aye. Free us and we will fight by your side.
Ah, my friend, you have my thanks.
Ślicznie, rzeczywiście są kompanii Guthruma. Tylko tak. A, ty już zostałeś. Jesteś trzeci.
By Thor, thank you, my friend.
To trzecia.
Every Saxon who spat at me will die.
Może tak?
You will have your chance, but don't be foolhardy. Let your steps take you far from here to a camp near Chippenham.
Witaj, Guthrum.
Enough skulking!
Oh, these Saxons do not deserve compassion. I will wash my blade in their blood.
Dobra, gdzie są kolejni? Aha, ci są tam. Trzymani w dwóch grupach najwyraźniej.
There. These are my...
Śliczny atak. A i taki, no, bym powiedział, że w sam raz.
Guthrum, some of your men.
Ten nadepnięty. No i to właściwie tyle.
There is a camp set up north by Chippenham.
Otworzone.
Go there.
As long as I can cut some Saxons down, I don't care where we face them.
I jeszcze wy. Raz, dwa.
Go to the camp near Chippenham. Find your countrymen there.
Good. We'll pay back the Saxons for the insults they heaped on us.
Thank you, Eivor. You did a great deed here. Their families will raise a cup to you.
I need no thanks, Guthrum. Let us speak more when we are safely away.
Good.
No dobrze, to było po prostu odbijanie przeciw przeciwnikom naszych sojuszników.
I teraz pytanie, czy ruszamy od razu, czy jeszcze będzie jakaś przemowa i szturm, czy, czy co? To nie ukrywam, no, że ale trochę postępuje lekkomyślnie.
We're safe here. You should join your people at the camp.
Pomówmy.
Even a surprise takes preparation.
Your bravery, your leadership, Eivor. You wear it well. You have grown much since last we spoke.
You judged me fairly, Guthrum. Harsh though your words were. But I do not make the same mistake twice.
How is your brother Sigurd?
He lives, a changed man. But he is free of Fulke's torment. That at least was a deed well done.
Will this all be worth it in the end? Everything we have done? Everything we have sacrificed to win this land? Sometimes I dream of soothed black furrowed earth, and blood seeping from seedlings, poisoning our future.
We must believe our way of life will survive. Our fates are woven, but our deeds forge our destiny.
Ah, and so to our final battle. We will wait for you at the camp.
A czy myślę, nie ma za czegoś, co trzeba tam od razu ruszyć. I obóz jest tutaj. O kurczę, no zobaczcie. A, tylko tak, właśnie, gdyby to udało się zrobić szybką podróż. Ale nie, to będzie najszybciej z okolic Wotzik. Czy jak to się wymawia? Wotzik? No, mniejsza o to. Ale no, dzień nastał, bitwa ostateczna, tak. Bitwa o, o Anglię, że tak to mogę powiedzieć. No i pora zobaczyć, jaki tam trafi się opór.
Spoke of Ubba meeting his end at the Avon River, west of Uffentune. I fear the worst, but I must know.
Co ty jeszcze chcesz sprawdzać, Eivor? Dobrze, póki co jeszcze umiejętności yy, otrzymasz. Punkcik był tylko jeden, ale wystarczający jak najbardziej. Fotka. I do obozu w tym układzie. Bo nic innego już myślę, że nie zostało. Chyba że może by coś innego zrobić w tym momencie, ale nie wydaje mi się. Dlatego galopem ruszę i będzie można szykować się w końcu do, do bitwy. Bo tutaj no naprawdę przeciwności losu, jakie Eivor miał na swojej drodze, no okazały się być, wiadomo, łatwiejsze i trudniejsze też, no mimo wszystko Eivor przebył naprawdę długą drogę, od tego trzeba zacząć.
No bo jednak no, taka ilość prowincji do przemierzenia to być może porównywalnie z Origins, ale no tutaj trochę to trwało, powiedzmy sobie uczciwie. Tu już właściwie jest obóz przed nami, więc w tym momencie sobie zakończymy ten odcinek. I bitwa będzie tylko kolejna, a póki co to było tyle dla was. Trzymajcie się, pa pa!